Co się naprawdę dzieje, gdy papież umiera w murach Watykanu? Tajne rytuały, zamurowane drzwi i pierścień zniszczony młotem. To, co zaraz usłyszysz, wstrząśnie tobą do głębi. Śmierć papieża Franciszka wstrząsnęła nie tylko światem katolickim, ale także samym sercem Watykanu. Choć Stolica Apostolska wielokrotnie w przeszłości zmagała się z odejściem Ojców Świętych, każda taka chwila niesie ze sobą ogromny ciężar duchowy, logistyczny i historyczny. Watykan, jako instytucja trwająca przez wieki, posiada jednak niezwykle precyzyjnie opracowany zestaw procedur, które muszą zostać wprowadzone w życie natychmiast po potwierdzeniu zgonu następcy święta Piotra. Każdy etap, każda minuta i każdy gest ma tu znaczenie zarówno pod względem symbolicznym, jak i organizacyjnym. W pierwszej kolejności niezbędne jest oficjalne potwierdzenie śmierci biskupa Rzymu. To właśnie od tego aktu wszystko się zaczyna. Dawniej odbywało się to bezpośrednio w pomieszczeniu, w którym zmarł papież, było to wydarzenie intymne, ale zarazem kluczowe z punktu widzenia Kościoła powszechnego. W dzisiejszych czasach tradycja ta została jednak przeniesiona do prywatnej kaplicy papieskiej, miejsca o głębokim znaczeniu duchowym, gdzie modlitwa i cisza otaczają ciało zmarłego Ojca Świętego. To właśnie tam wkracza postać kardynała Kamerlinga, osoby, która w okresie sede vacant, czyli wakatu na stolicy Piotrowej, przejmuje odpowiedzialność za funkcjonowanie Watykanu. Obecnie tę rolę pełni kardynał Kevin Farrell, który zgodnie z wielowiekową tradycją podejmuje działania administracyjne i liturgiczne, niezbędne do przejścia przez ten szczególny czas. Jego pierwszym zadaniem jest przeprowadzenie rytuału znanego jako Ritus Ferrei Malleoli, czyli rytuał srebrnego młotka. Choć dziś jego forma została zmodyfikowana, to jego symbolika pozostaje niezwykle silna. W dawnych czasach kardynał Kamerlingh zbliżał się do ciała zmarłego papieża, trzymając w dłoni niewielki młotek wykonany w całości ze srebra. Delikatnie, ale stanowczo uderzał nim w czoło zmarłego pontyfikatu, wypowiadając przy tym imię chrzestne papieża trzykrotnie, pytając, czy żyjesz? Jeśli nie uzyskał żadnej odpowiedzi, ogłaszał oficjalnie śmierć Ojca Świętego, co otwierało drogę do dalszych działań Kościoła. Był to moment pełen powagi, ciszy i głębokiego namysłu nad przemijaniem. Tradycja ta była w użyciu co najmniej do początku XX wieku. Wiadomo, że została zastosowana przy śmierci papieża Leona XIII w 1903 roku, a według niektórych historyków mogła być praktykowana nawet do momentu odejścia Jana Ksi w latach 60. Choć dziś nie stosuje się już fizycznego kontaktu z młotkiem, to sam rytuał w wersji słownej nadal istnieje. Jest to dowód na to, że Watykan, mimo upływu czasu, nie odrzuca tradycji, ale przystosowuje je do współczesnych realiów, zachowując ich duchowe znaczenie. W przypadku papieża Franciszka, który nosił imię chrzestne Jorge, po łacinie Georges, kardynał Farrell, stojąc przy jego ciele w kaplicy, wypowiedział trzykrotnie: Georges, czy żyjesz? Gdy nie usłyszał żadnej reakcji, skierował wzrok ku obecnym i ogłosił: oświadczam, że jego świątobliwość papież Franciszek odszedł z tego świata i powrócił do domu ojca.
Tymi słowami zakończył się pontyfikat, a rozpoczął się czas głębokiej refleksji i przygotowań do konklawe wyboru nowego następcy święta Piotra. Od tej chwili Watykan wchodzi w stan szczególnej aktywności. Każdy ruch, każda decyzja musi być przemyślana i zgodna z wielowiekowymi kanonami Kościoła. Ciało zmarłego zostaje przeniesione do Bazyliki Święta Piotra, gdzie wierni z całego świata będą mogli oddać mu ostatni hołd. Rozpoczynają się też przygotowania do jednego z najważniejszych wydarzeń w życiu Kościoła katolickiego konklawe. Ale zanim pojawi się biały dym, zanim usłyszymy Habemus Papam, świat musi jeszcze przez chwilę zatrzymać się w ciszy w szacunku dla człowieka, który przez lata był duchowym przewodnikiem milionów. Współczesna technologia medyczna w dużym stopniu zmieniła sposób, w jaki potwierdza się śmierć papieża. Dawniej używano symbolicznego srebrnego młotka, by stwierdzić zgon głowy Kościoła katolickiego. Dziś jednak opieramy się na nowoczesnych metodach diagnostycznych. W przypadku śmierci Jana Pawła II w 2005 roku, to właśnie elektrokardiogram, rejestrujący czynność elektryczną serca, dostarczył jednoznacznego dowodu na to, że jego życie dobiegło końca. Podobne procedury stosowane są także współcześnie, zapewniając precyzyjne i bezdyskusyjne potwierdzenie momentu zgonu. W przypadku śmierci papieża Franciszka, po oficjalnym potwierdzeniu jego odejścia, ciało Ojca Świętego zostało natychmiast umieszczone w otwartej trumnie, co jest stosunkowo nową praktyką. Jeśli pamiętasz jeszcze pogrzeb święta Jana Pawła II, to wiesz, że jego ciało zostało złożone na specjalnym, podwyższonym łożu, zwanym kaneletą, symbolicznej łożnicy śmierci. Papież Benedykt XVI również został wystawiony w podobny sposób. Jednak w listopadzie 2024 roku papież Franciszek postanowił zmienić ten zwyczaj, wprowadzając bardziej skromny i otwarty sposób pożegnania się ze światem przez następcę święta Piotra. Po śmierci papieża rozpoczyna się natychmiastowy proces zabezpieczenia jego majątku i dóbr osobistych. To zadanie spoczywa na barkach kamerlinga i jego wyznaczonych współpracowników. Ich pierwszym krokiem jest zamknięcie Pałacu Apostolskiego zarówno z powodów bezpieczeństwa, jak i symbolicznego przejścia w czas sede vacant. Choć współczesny Watykan nie obawia się już tak bardzo kradzieży, jak to bywało w średniowieczu, tradycja ta wciąż trwa jako wyraz troski o godność i integralność urzędu papieskiego. Ważnym elementem tego etapu jest zniszczenie niektórych przedmiotów należących do papieża. Nie dzieje się tak z braku szacunku, lecz wręcz przeciwnie, aby zapobiec fałszerstwom i nadużyciom. Pierwszym z nich jest słynny pierścień rybaka, sygnet papieski używany do pieczętowania dokumentów oficjalnych, którego znaczenie sięga wieków. Choć dziś może się wydawać jedynie ozdobą, w przeszłości był niezbędnym narzędziem potwierdzającym autentyczność decyzji Ojca Świętego.
Każdy papież miał swój unikalny pierścień, papież Franciszek również. Kardynał Farrell, pełniący funkcję kamerlinga, dopilnował jego zniszczenia, by uniemożliwić jakiekolwiek późniejsze fałszerstwa. W przeszłości pierścień był rozbijany tym samym srebrnym młotkiem, którym dawniej symbolicznie potwierdzano zgon papieża. Jednak praktyka ta została zmodyfikowana po abdykacji Benedykta XVI w 2013 roku. Jego pierścień nie został roztrzaskany, lecz przecięty w kształcie krzyża. Tak też mogło stać się z sygnetem Franciszka. Akt zniszczenia pierścienia nie odbywa się w tajemnicy, jest przeprowadzany publicznie w obecności innych kardynałów i wysokich dostojników Kościoła. Chodzi o to, by mieć świadków, którzy potwierdzą, że pieczęć została unicestwiona, a każdy dokument z jej odciskiem po tej dacie będzie uznany za podrobiony. Oprócz pierścienia niszczony jest również papieski ołowiany stempel, używany przy wydawaniu ważnych dokumentów. Pozostałe przedmioty osobiste zmarłego papieża trafiają do archiwów, muzeów, są przekazywane Kościołowi lub, w nielicznych przypadkach, najbliższej rodzinie. Dopiero po zabezpieczeniu wszystkiego, co najważniejsze, Stolica Apostolska przechodzi do kolejnego etapu przygotowania publicznego okresu żałoby. Nie wszyscy papieże życzyli sobie tego w jednakowy sposób. Niektórzy wybierali wystawienie ciała, inni prosili o większą prywatność. Współczesnym wzorem tego rytuału jest z pewnością pożegnanie święta Jana Pawła II, które zgromadziło miliony ludzi na całym świecie w modlitwie i refleksji. Teraz, po śmierci Franciszka, Watykan ponownie staje przed obowiązkiem oddania hołdu człowiekowi, który przez lata prowadził Kościół przez burzliwe czasy. W historii Kościoła katolickiego zdarzały się przypadki, w których ciała niektórych duchownych były poddawane procesowi balsamowania, co miało na celu ich długotrwałe zachowanie. Jeden z przykładów to papież, który został zabalsamowany przy użyciu roztworu formaliny zmieszanej z metanolem, mieszaniny znanej ze swoich właściwości konserwujących. Gdy w 2001 roku dokonano ekshumacji jego szczątków, wszyscy obecni byli zdumieni ich doskonałym stanem. Kardynał Virgilio Noe, który był obecny przy tej okazji, stwierdził, że ciało wyglądało, jakby osoba zmarła zaledwie dzień wcześniej. To pokazuje, jak skuteczne może być balsamowanie. Niemniej jednak, nie jest ono obowiązkowe. Papież Jan Paweł II sam zdecydował, że nie chce, by jego ciało było poddane temu zabiegowi. W przypadku papieża Franciszka decyzja również będzie należała do niego, to sprawa głęboko osobista, związana z jego duchowym podejściem do śmierci. Bez względu na decyzję o balsamowaniu, jedno pozostaje niezmienne: obecność Gwardii Szwajcarskiej. To elitarna formacja wojskowa, która od ponad 5 wieków pełni rolę osobistej ochrony papieża. Ich historia sięga 1506 roku, kiedy to papież Juliusz II wezwał ich do Watykanu, by strzegli go przed niebezpieczeństwami. Nawet po śmierci następcy święta Piotra, ich służba nie ustaje.
W pełnym rynsztunku, z halabardami w dłoniach, trwają na straży przy papieskim ciele dniem i nocą w absolutnej ciszy i z wielkim oddaniem. Świeżym przykładem ich lojalności była sytuacja po śmierci Benedykta XVI, kiedy to odmówili opuszczenia jego boku, mimo że zarządzono wygaszenie świateł w Bazylice Święta Piotra. Ich postawa przypomina bohaterstwo z 1527 roku, kiedy to 147 gwardzistów oddało życie, broniąc papieża Klemensa VII przed ogromną armią cesarza Karola Versus. Można być pewnym, że i przy Franciszku będą trwali do samego końca. Do niedawna obowiązywał rytuał umieszczania zmarłego papieża w trzech trumnach, jednej z cyprysu, drugiej z ołowiu, a trzeciej z dębu. Był to gest symbolizujący godność, ale i trwałość. Jednak papież Franciszek, znany ze swojego umiłowania prostoty i skromności, uznał tę praktykę za przesadnie wystawną. Dlatego jego ciało spocznie w jednej, prostej, drewnianej trumnie, której wnętrze wyłożone będzie cynkiem. Przez 3 dni wierni będą mogli oddać mu hołd w Bazylice Święta Piotra. Będzie to czas modlitwy, zadumy i refleksji dla całego świata. Czwartego dnia odbędzie się ostatnia droga papieża, jego ciało zostanie przeniesione do wybranego miejsca spoczynku. Choć większość papieży spoczywa w kryptach Watykanu, pod Bazyliką Święta Piotra, gdzie znajduje się starożytna nekropolia rzymska, swoista miasto umarłych, Franciszek postanowił inaczej. W grudniu 2023 roku ogłosił, że jego pragnieniem jest, by został pochowany w Bazylice Matki Bożej Większej. Choć nie jest to typowe, nie jest również bez precedensu. Bazylika ta, będąca jedną z czterech głównych bazylik papieskich w Rzymie, ma dla papieża szczególne znaczenie duchowe. To miejsce głębokiej modlitwy i oddania Maryi, które od lat było dla niego źródłem ukojenia i nadziei. Bazylika Matki Bożej Większej, jedna z 7 głównych świątyń pielgrzymkowych Wiecznego Miasta, zajmuje wyjątkowe miejsce w sercu papieża Franciszka. Od początku swojego pontyfikatu odwiedził ją ponad 100 razy, co świadczy o jego głębokim przywiązaniu do tego świętego miejsca. To nie tylko miejsce modlitwy, ale także nekropolia papieska. Już 6 jego poprzedników zostało tu pochowanych: Anakletus III, Mikołaj IV, Pius V, Sykstus V, Klemens VIII i Klemens IX. Choć decyzja o wyborze tego miejsca jako miejsca spoczynku nie jest całkowicie bez precedensu, z pewnością wyłamuje się ze schematów ostatnich wieków, bo od pochówku Klemensa IX w 1669 roku żaden papież nie został tam już złożony. Papież Franciszek przerwał tę wielowiekową przerwę, podejmując decyzję wyraźnie symboliczną i osobistą, nawiązującą do dawnych tradycji Kościoła.
Choć szczegóły ceremonii pochówku zawsze są owiane tajemnicą i utrzymywane w ścisłej poufności, wiadomo, że Watykan stosuje najwyższe środki bezpieczeństwa nie tylko za życia papieża, ale także po jego śmierci. Oprócz obecności Gwardii Szwajcarskiej, która z niezachwianą czujnością czuwa przy ciele zmarłego Ojca Świętego, cały teren Watykanu jest monitorowany przez zaawansowane systemy nadzoru elektronicznego. Kamery o wysokiej rozdzielczości i detektory ruchu zapewniają całodobową ochronę, aby żadne nieupoważnione osoby nie zakłóciły świętego spokoju miejsca ani nie zbliżyły się do papieskich szczątków. Gdy odpowiednie uroczystości żałobne dobiegną końca, rozpocznie się jeden z najbardziej tajemniczych i istotnych procesów w Kościele katolickim – wybór nowego papieża. Zgodnie z ustalonym porządkiem, tydzień po śmierci Ojca Świętego Kolegium Kardynalskie zbierze się, by przez 3 dni przygotowywać się duchowo i organizacyjnie do konklawe. Słowo konklawe pochodzi z łacińskiego conclave, co oznacza z kluczem, kardynałowie są bowiem zamykani w kaplicy sykstyńskiej, aż do momentu, gdy wybiorą nowego biskupa Rzymu. Choć dziś wszystko odbywa się z ogromną dbałością o rytuały i przebieg głosowania, nie zawsze tak było. Po śmierci Klemensa IV w 1268 roku wybór jego następcy trwał aż 3 lata. Kardynałowie zebrali się w małym miasteczku Viterbo, z dala od wielkich miast, aby uniknąć zagrożenia epidemiologicznego. Mieszkańcy miejscowości, początkowo gościnni, szybko stracili cierpliwość, upływały miesiące, a decyzji nie było. Aby przyspieszyć wybór nowego papieża, miejscowa ludność podjęła drastyczne środki, ograniczono kardynałom racje żywnościowe do chleba i wody, a w pewnym momencie nawet zerwano dach budynku, w którym się znajdowali, narażając ich na deszcz i upał. Dopiero po tych ekstremalnych działaniach wybrano papieża, został nim Grzegorz X. Co ciekawe, nie był on nawet kardynałem, a w momencie wyboru przebywał na wyprawie krzyżowej. Dotarcie do Rzymu zajęło mu aż 8 miesięcy. Ten niezwykły przypadek przyczynił się później do formalizacji zasad wyboru papieża, to Grzegorz X uregulował i uświęcił instytucję konklawe, jaką znamy dziś. To właśnie po dramatycznym i przeciągającym się konklawe w Viterbo, które trwało niemal 3 lata, papież Grzegorz X postanowił uregulować zasady wyboru głowy Kościoła katolickiego. W 1274 roku, podczas soboru w Lyonie, ustanowił nowe przepisy, które miały na celu przyspieszenie decyzji kardynałów oraz zapobieganie politycznym i osobistym rozgrywkom. Jednym z najbardziej surowych punktów było ograniczenie liczby posiłków. Jeśli konklawe trwało dłużej niż 3 dni, kardynałowie mogli liczyć tylko na jeden skromny posiłek dziennie. Uregulowano także kwestię tajemnicy, od tej pory rozmowy o głosowaniu poza murami konklawe były zakazane. Wcześniej, zanim powstały te zasady, kardynałowie mogli swobodnie informować osoby z zewnątrz o przebiegu głosowań, a nawet uzgadniać pewne decyzje. To się jednak zmieniło. Z czasem wprowadzono jeszcze bardziej zaawansowane środki ostrożności. Na początku XX wieku papież Pius X wprowadził tajne głosowanie, które dziś jest normą.
Dziś obszar konklawe jest całkowicie odizolowany od świata zewnętrznego. Kardynałowie są odcięci od jakichkolwiek kontaktów, nie mają dostępu do telefonów, internetu ani wiadomości. Ich skupienie i modlitwa mają być całkowicie niezakłócone. Podczas ostatniego konklawe w 2013 roku, kiedy wybierano papieża Franciszka, Watykan posunął się jeszcze dalej, instalując specjalne klatki Faradaya i pojazdy z zagłuszaczami sygnałów, które miały uniemożliwić jakiekolwiek transmisje z kaplicy sykstyńskiej. W dobie nowoczesnej technologii i zagrożeń cyfrowych, Watykan nie może ryzykować wycieku informacji, szczególnie obawia się dziś dronów i szpiegowskich urządzeń elektronicznych. Dlatego można się spodziewać, że przy kolejnym konklawe środki bezpieczeństwa będą jeszcze bardziej zaawansowane. Mimo tych wszystkich przygotowań, nikt nie wie, ile czasu zajmie wybór nowego papieża. Wybór papieża Franciszka był wyjątkowo szybki, trwał zaledwie jeden dzień, od 12 do 13 marca roku 2013 roku. Podobnie było w przypadku Benedykta XVI, którego wybrano w dniach 18-19 kwietnia 2005 roku. Nie oznacza to jednak, że decyzja zapadła w jednej turze, potrzeba przynajmniej 2/3 głosów kardynałów, aby którykolwiek z kandydatów mógł zostać wybrany. W rzeczywistości, aby wybrać Franciszka, potrzeba było 5 głosowań. 4 poprzednie zakończyły się fiaskiem, a z kaplicy sykstyńskiej unosił się czarny dym, znak, że nie osiągnięto porozumienia. Skąd bierze się kolor tego dymu? Czarny dym powstaje zazwyczaj z niespalonych cząstek węgla, które są celowo dodawane do procesu spalania kart do głosowania. Natomiast biały dym, który ogłasza światu, że mamy nowego papieża, uzyskuje się przez dodanie pary wodnej, popiołów mineralnych lub innych substancji chemicznych. Zanim jednak ten jasny sygnał pojawi się nad Watykanem, musi jeszcze nastąpić kilka ważnych momentów. Kardynałowie pytają wybranego kandydata, czy przyjmuje wybór, a jeśli ten odpowie twierdząco, zostaje poproszony o przyjęcie nowego imienia papieskiego. Dopiero wtedy świat ujrzy biały dym unoszący się nad kaplicą sykstyńską, znak, że nowy następca święta Piotra właśnie objął swoją misję. Zaraz po wyborze nowego papieża, w ukryciu, z dala od tłumów i kamer, następuje ważny i symboliczny moment. Wybrany duchowny przywdziewa charakterystyczne białe szaty, które są znakiem najwyższej władzy duchowej w Kościele katolickim. W tym czasie, na balkonie Bazyliki Święta Piotra, pojawia się kardynał protodiakon, by ogłosić światu radosną nowinę słynnymi słowami i habemus papam. Mamy papieża. Zgromadzeni wierni, dziennikarze i pielgrzymi z całego świata, czekający z niecierpliwością na placu Świętego Piotra, wreszcie ujrzą nowego Ojca Świętego, który po raz pierwszy wyjdzie do ludu Bożego. Po krótkim przemówieniu i udzieleniu błogosławieństwa Urbi et Orbi, papież wraca do wnętrza bazyliki, gdzie czeka na niego kolegium kardynalskie. Tam, w bardziej prywatnej atmosferze, dziękuję kardynałom za ich odpowiedzialność, modlitwę i rozeznanie, a następnie oficjalnie kończy czas konklawe.
Wkrótce po tych wydarzeniach nowo wybrany papież ustala datę swojej uroczystej inauguracji. W przeszłości był to moment pełen przepychu i majestatycznych ceremonii. Koronacja papieska była znakiem boskiego namaszczenia i sprawowania najwyższej władzy duchowej. Tradycyjne tiary, długie procesje i rytuały trwały godzinami. Jednak od czasów papieża Jana Pawła i kolejni następcy Jan Paweł II, Benedykt XVI i Franciszek postanowili zrezygnować z tych wystawnych form i wybrali skromniejsze, bardziej duchowe ceremonie inauguracji, które podkreślały pokorę, służbę i bliskość z ludem. Pytanie, które dziś zadaje sobie wielu wiernych i obserwatorów Kościoła, brzmi: czy przyszły papież pójdzie tą samą drogą prostoty i powściągliwości, czy może zdecyduje się przywrócić nieco dawny splendor, przypominając światu o sakralnym wymiarze tej funkcji? Czas pokaże, jaką ścieżkę wybierze nowy pasterz Kościoła. Jedno jest pewne, będzie to wydarzenie, które zjednoczy miliony katolików na całym globie w modlitwie i nadziei. Choć przyszłość Kościoła zależy od decyzji ludzi, wierzymy, że to Duch Święty kieruje tym procesem z mądrością i miłością. Każdy nowy papież niesie ze sobą nie tylko odpowiedzialność, ale również nadzieję na odnowę i jedność wśród wiernych. Niezależnie od tego, czy zobaczymy pokorne rozpoczęcie pontyfikatu, czy bardziej uroczystą ceremonię, najważniejsze jest serce pasterza, jego oddanie Bogu i gotowość do służby ludowi Bożemu. Jak mówi Pismo Święte, a największy z was niech będzie waszym sługą. Mateusza 23:11. Jeśli poruszył Cię ten temat, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów pełnych duchowej refleksji i inspiracji. Czeka na Ciebie jeszcze wiele fascynujących historii i odkryć związanych z wiarą, Kościołem i proroctwami. Dziękujemy, że byłeś z nami i poświęciłeś swój czas. Niech pokój i błogosławieństwo Boże towarzyszy Ci każdego dnia.